Jestem na chyba najbardziej kapitalnej plaży świata. Jak ktoś chce jechać na fajną plażę, to jedźcie tutaj, dlatego że tu po prostu nie ma nikogo. Na właśnie taką plażę chcesz iść, gdzie jest super woda, bez dużych fal, płytka, ciepła, gdzie jest zachód słońca na plaży i gdzie nie ma wiele osób albo dużo ludzi. Dlatego, że na przykład na dużych plażach w Miami czy gdzieś to jest niestety no okropnie. Fale wielkie, głęboko. Jest super. Pelikany. Woda przeźroczysta. Wszystko widać, zobaczcie, czy jakieś ryby są. Idę pod słońce, a tu jest chmura. Przed chwilą padało trochę deszczu z tej chmury, ale ciepłego oczywiście. Woda cieplusieńka. Widać dno. O, jaka ryba wielka. Wow. Nie wiem, czy widzieliście. Fajnie widać. Taka fala idzie, widać te rybki. Łódka przejechała, dlatego jest fala. To nie jest fala z samej fali. O! Tylko od tego, że łódź jechała tędy. Bo normalnie to jest płaściutko, cieplutko. Ryby są małe. Ojej, zaraz będę pływać. Mewy. No słuchajcie, więc tak. Anna Maria Island na Florydzie. Siesta Beach, Longboat Key, Saint Armand Circle, to całe fajnie jest. A już na północ, jak do Saint Pete albo Clearwater, to już tam jest kupa ludzi. A tutaj ta wyspa jest po prostu niesamowicie super, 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 super plaża. Poza tym piasek jest biały i miałki jak mąka. Ciepła woda. Rzadko bardzo fale, rzadko. Cieplutka woda. Przeźroczysta, o. Nogę widać moją. <laughs> I pływać można. Poza tym zachód jest. Tak jak w Kalifornii, na stronę tutaj morza, więc kapitalne zachody.
No i to jest najlepsza plaża na świecie. Zresztą mm, to jest prawda, dlatego że ona wygrała plaża Siesta Key. Możecie sobie zobaczyć na internecie Siesta Key. Siesta K E Y Key. Najlepszą plażą Ameryki całej. Ok, Siesta Key najlepszą plażą Ameryki wygrała, dlatego że piasek jest po prostu bialutki i miałki na plaży, taki jak mąka. Biała mąka, a nie tak jak w Miami czarne. Ja w Miami plaży nie za bardzo lubię. Od razu jest głęboko i straszne fale są i prądy. Tu nic nie ma. Widzicie? Jestem w wodzie w tej chwili. No już wychodzę i położę ten telefon, bo idę, idę się, <laughs> idę pływać zaraz, ale chciałam wam pokazać, że to jest najfajniejsza plaża. Najfajniejsza, najfajniejsza plaża, jaką znam naprawdę. Także jeżeli ktoś z was nie był, dużo muszli jest, zobaczę, czy coś fajnego. Ale nie widać nic takiego konkretnego. Fajna, mała. Czasami można bardzo duże, jak ktoś szuka, to znaleźć. Napiszcie, kiedy u was wakacje. Albo jak ktoś na przykład szuka fajnego miejsca, żeby zrobić retirement. O, żeby na emeryturze tutaj siedzieć, to właśnie tu. Jest mała miejscowość, mała wyspa, super plaża. Zachody słońca są super. Właśnie czekam na zachód słońca. Zaraz będzie mienił się przeróżnymi kolorami. Żółtym, pomarańczowym. To zależy od tego, jaka tam jest pogoda. Tam widzę, że trochę jest deszczu z tej chmury tamtej. Więc może być nawet bardzo ładnie. Może to spowodować fajne, fajne kolory. Napiszcie pod spodem, jaka jest wasza fajna plaża. Eee, jakie plaże rekomendujecie? Ja rekomenduję tutaj. Super. Ta się akurat nazywa Coquina Beach i tutaj są kokiny. Nie wiem, czy wyście wy znacie kokiny. Może wam pokażę. Jak zobaczę, to są małe muszelki, które mm, są pod piachem. Te kokiny. One wychodzą i od razu wchodzą. One wychodzą, jak jest woda. Może zobaczymy jakąś kokinę.
Nie widzę. Nie widzę, nie wiem, czy to jest pora dnia, nie ta, ale to są takie małe muszelki, które wchodzą od razu pod piasek i się chowają. Ale można zobaczyć, bo się ruszają. Mm. Nie, nie zauważam w tym momencie. A on też szuka kokiny, ten mały. <laughs> Ptaszek ucieka ode mnie. Może gdzieś zobaczę. Może tu głębiej. Chciałabym wam pokazać. Nie, nie widzę. Chyba trzeba wcześniej przyjść, żeby te kokiny były. W tym momencie nie widzę. Czekam na zachód. Pelikan. Hmm. O, tu mogą być, bo tu jest tak piaskowato. O, chyba jest. To jest kokina. Tylko jeżeli nie żyje, jeżeli żyje, to pod piasek się schowa. Ale jest ich pełno. Tylko ręką tak zrobisz. O. Widzicie? Czekaj. I ta woda się... No. O, czuję je. Pełno ich jest. Pełno. O, widzicie? Pełno tych malutkich żyjątek, muszelek. One się nazywają kokiny i one od razu się... Ty je otwierasz, a one się... Oh my gosh. O, tu będą. I się chowają, chowają, chowają. I wchodzą w piach. Mm. Nie każdy widział kokiny, także fajnie jest to zobaczyć. O, o, teraz wymyjemy je. O. O, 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 o. I się chowają. Włażą pod piach. Także ta cała plaża jest w takich muszlach pod piachem żywych, które się nazywają kokina i dlatego to się nazywa Coquina Beach. O, ich jest pełno. Po prostu tysiące. Jak ręką przejedziesz, to jest to.
No. Aha. O. Mm. Mhm. Tu widać trochę, ale on tak szybko włażą pod piach. A. Dobra. Też są sand dollars, ale to trzeba kawałek dalej popłynąć i znurkować. To są takie okrągłe muszle, nie jak ta, tylko okrągłe muszle. Może znajdę, to wam pokażę. Które się nazywają sand dollar, piękne, takie w, w kształcie anioła. No i to tyle z tej plaży. Dobra, idę do wody. Muszę telefon odłożyć. Żegnam się. Kończę, kończę.